A co na to diva? Witam serdecznie i pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Sudety. Słuchajcie mnie codziennie rano oraz po południu na dziewięćdziesiąt sześć i cztery F M. Wasza diva. Augustowskie noce, tararira, o, proszę Państwa. Już się wakacje skończyły, już koniec z Augustowem, piękne jeziora, prawda? Ja też wracam, wracam do Państwa, żeby komentować to, co się dzieje w tym show biznesie i generalnie w tym kraju. Dlatego, że jeżeli nie ja, to kto? No kto to skomentuje? No, <laughs> no chyba nie Korwin Piotrowska zresztą. Proszę Państwa, no ale wiadomością tygodnia jest dla mnie to, że pan Donald Tusk został prezydentem Europy. Pan Donald Tusk. I tu z kolei muszę powiedzieć, że wcale nie jestem jakaś taka bardzo zaskoczona, ponieważ już to kiedyś Jarosław Świętobliwy przewidział. Powiedział kiedyś do Donalda, jeszcze w dawnych czasach to było, powiedział: Donek, ty może jesteś taki cwany, że jeszcze prezydentem Europy zostaniesz. No i proszę, i wykrakał. No i jasnowidz, jak ta lala. Także y, kto ma jakąś ochotę na jasnowidzenie i jakieś przewidywanie przyszłości, to proszę się zgłosić do pana Jarosława. On ma tam w ofercie wróżenie z fusów, prawda, od herbatki, y, wróżenie z kuli, Macierewicza zresztą, y, oraz może postawić tarota oczywiście. Także y, jasnowidzenie, ja bym też chciała, żeby mi pan Jarosław przewidział, czy na przykład ja kiedyś świętą zostanę.